Ok, dzień szósty vlogmas. Otwieramy kalendarze adwentowe i piątka jest tutaj. I w piątce znowu mamy taką mini kuleczkę z Lindta. Przejdźmy do kalendarza z Balei. Piątka jest tu i to jest dość duże znowu okienko, także ciekawe, co tutaj będzie. I z Balei dzisiaj mamy sól do kąpieli w takiej saszetce. Chciałam Wam pokazać taką książkę, <clears throat> dlatego że jestem na filologii angielskiej, jeśli nie wiecie. I no niestety zdarzyło się tak, że brakło mi troszeczkę punktów i mam warunek z literatury. No i w którymś z filmików, nie wiem, wydaje mi się, że chyba to mówiłam i że w końcu tego nie wycięłam. Była taka sytuacja, że zmienił się program, jeśli chodzi o między innymi literaturę i historię i jeszcze tam kilka innych przedmiotów. Ogólnie zmienił się program na filologię angielskiej, między innymi, i stało się tak, że osoby, które mają warunek, muszę poprawić zarówno materiał z pierwszego roku, jak i z drugiego, mimo że jestem na trzecim i warunek mam tylko z jednego semestru z drugiego roku. No tak, i po prostu muszę poprawić te obydwa lata, bo oni idą trybem przyspieszonym i mają tak jakby skondensowane w pigułce na mniej semestrów tą literaturę niż ci, co szli starym trybem. Ci ze starego trybu mieli tak, że literatura była rozłożona na 4 semestry albo 5, z tego co pamiętam, a teraz zmieniło się tak, że literatura jest na 2 semestrach. I byłam kiedyś u takiej pani ostatnio, która mnie przygotowywała między innymi do matury angielskiego i odsprzedawała swoje książki i akurat zobaczyłam tą książkę u niej i odkupiłam ją ze względu między innymi na ten warunek i na to, że będę pisać pracę licencjacką. I słuchajcie, ta książka jest cudowna, jeśli chodzi o literaturę. Ja ją sobie gdzieś tam już zaczęłam podczytywać. Jest podzielona od początku. Jest średniowiecze, jest Middle English Literature. Wszystko jest podzielone, są Praktycznie wszyscy i nawet jeszcze więcej z tych autorów, których omawialiśmy na literaturze. Już tam gdzieś pozaznaczałam to, co ważniejsze i jeszcze muszę ją dokończyć czytać. Dopiero zaczęłam w sumie, ale już widzę, że jest cudowna i ma tutaj też wydarzenia historyczne, także czuję, że po prostu będę dobrze przygotowana, jeśli tylko ogarnę tą książkę i teksty, i również tłumaczenia tych tekstów i rozpoznanie, co autor miał na myśli. W ogóle pytanie, co autor miał na myśli, to jest najgorsze pytanie dla mnie i tego bardzo nienawidziłam na języku polskim. Z języka polskiego byłam po prostu najgorsza. Ortografia mi szła dobrze, dlatego że z ortografią nie miałam problemów. Natomiast jeśli chodzi o to, co mógł czuć autor, czy co mógł mieć na myśli, byłam z tego najgorsza. Kompletnie tego nie ogarniałam, w ogóle z języka polskiego byłam straszna. Z tego co pamiętam, mój procent na maturze z polskiego, jeśli się nie mylę, to było 40%, 45%. Więcej jak 50% na pewno nie miałam. Także z polskiego zupełnie mi nie szło. Natomiast angielski i matematyka, po tym jak mi ktoś wytłumaczył matematykę, szła mi już dużo lepiej i nawet do tej pory pamiętam wzory matematyczne i dobrze wspominam jedną panią, która też mi pomagała z matematyki i dzięki temu polubiłam matematykę i potem już jak ją zaczęłam rozumieć, to zadania sprawiały mi przyjemność. I z angielskim było tak samo. Z polskiego niestety byłam noga. Co dziwne, potem wstąpiłam do kółka teatralnego na studiach, nawet dwóch. Nie zawsze się potrafiłam wczuć i nie zawsze się potrafiłam wczuć to, co mógłby przeżywać taki bohater, czy jak powinnam się zachować, zrozumieć uczucia. W to jestem naprawdę dość kiepska, natomiast samo bycie w kole teatralnym sprawiało mi przyjemność, także i cieszyłam się, że w końcu się odważyłam dołączyć do tych kół zainteresowań. Samo występowanie i bycie w tym kole sprawiało mi ogromną przyjemność. Niestety mamy czas jaki mamy, jedno koło niestety się rozwiązało, drugie gdzieś tam mogłoby się uratować, natomiast mamy sytuację na całym świecie jaką mamy, studia są zdalne, więc tak średnio, żeby zrobić cokolwiek, natomiast wspominam to jako bardzo dobry czas. Hejo i otwórzmy sobie kalendarze adwentowe. Oczywiście zacznę od Lindta. I dzisiaj w szóstce mamy znowu taki duży cukierek. Przejdźmy do Balei. Szóstka jest malutka tutaj. Ale zobaczymy, co będzie.
I w szóstce mamy taką różyczkę. To jest takie mydło, które się rozpuszcza w kąpieli. Także dość ciekawe. Jak na razie z tego kalendarza z Balea jestem bardzo zadowolona. Chciałam Wam pokazać. <laughs> Zapakowałam właśnie dwa prezenty gwiazdkowe, tak już gwiazdkowe, dlatego że zamówiłam je dużo, dużo wcześniej. Nie wiedziałam, kiedy przyjdą, dlatego że tylko na jednej z chińskich stron znalazłam te dwie rzeczy, które chciałam na prezent i przyszły super jakości, natomiast nie wiedziałam, kiedy przyjdą, dlatego zamówiłam je parę miesięcy wcześniej i zapakowałam je już. Kupiłam papiery, papiery są z Biedronki akurat do pakowania, także <laughs> włożę je pod choinkę. Oczywiście to nie jest wszystko, bo to są tylko dwa prezenty dla jednej osoby, także jeszcze będę musiała coś tam domówić, tylko się jeszcze zastanawiam co. A najlepsze jest to, że w tym roku przez sytuację w kraju kompletnie nie ogarnęłam prezentu na Mikołaja. Mam prezent pod choinkę, a nie ogarnęłam Mikołaja. Czym się różni jeden od drugiego? Nie wiem, jakoś tak pod Mikołaja raczej starałam się jakiś mniejszy prezent zrobić, a w tym roku kompletnie jakoś nie ogarnęłam, żeby to zrobić. No, musiałam szybko kupić coś przez internet, bo się okazało, że nic nie mam. No, także trochę przypał z Mikołajem kompletny. Na szczęście udało mi się kupić to, co chciałam, także mam nadzieję, że osoba obdarowywana będzie się z tego cieszyć. Zawsze, po prostu zawsze się przygotowywałam na takie okazje, jeśli chodzi o prezenty. Robiłam wcześniej, pakowałam wcześniej, dokładnie tam przemyślałam, co takiej osobie kupić, tak żeby sprawić jej przyjemność, a w tym roku kompletnie dałam D. Także zdarza się czasem najlepszym. W ogóle odkąd mamy sytuację, jaką mamy w kraju, że siedzimy w domu, to jakoś tak postanowiłam spędzić tą niedzielę tak świątecznie. Mam nawet świąteczne skarpetki i nie mam kominka w domku, dlatego włączyłam sobie kominek na YouTubie. Zostawię Wam linki do kominków. Niektóre są nadawane tak jakby na żywo, 24 godziny. I wyciągnęłam w ogóle pudełko ze <laughs> zdjęciami. Miło te wszystkie czasy i powrócić do szczęśliwszych chwil gdzieś tam, gdzie się wyjeżdżało.
Powspominać
Także polecam na <laughs> niedzielny wieczór włączyć sobie kominek, poświęcić czas bliskim, czy powspominać dobre czasy, pooglądać zdjęcia. A tutaj mam książki, dlatego że mówiłam wam o warunku z literatury i mam tu jeszcze właśnie włoski, także też będę musiała się za to zabrać, dlatego że zbliża mi się koniec semestru i po tym semestrze kończymy właśnie fakultet z włoskiego, co oznacza, że szykuje mi się egzamin i ustny, i pisemny. No niestety będę musiała bardzo dużo jeszcze przećwiczyć przed Tą sesją. I w ogóle znalazłam dwie muszelki z nadmorza, które przywiozłam w tym roku, kiedy po raz pierwszy pojechaliśmy nad morze. Także też mega pamiątka. Tak, po tym jak wczoraj Wam powiedziałam o moim warunku i o tym, że byłam na zajęciach teatralnych. W końcu dołączyłam do nich wtedy, kiedy poszłam na studia. Chciałam Wam właśnie o tym powiedzieć, że jeśli macie coś, czego chcielibyście spróbować, na przykład właśnie koła teatralnego, czy jakichś zajęć tanecznych, czy nie wiem, basenu, czy jakiegoś kółka matematycznego, poezji, cokolwiek to jest, jeśli macie coś takiego, co chcielibyście spróbować, ale na przykład jesteście nieśmiali, wstydzicie się, że zrobicie z siebie błazna, albo że popełnicie jakiś błąd, albo coś wam mówi, że nie, nie nadaje się do tego, albo na przykład koleżanka, kolega mówi, weź w ogóle, daj spokój, nie błaźnij się. Ja akurat nie miałam takich znajomych, którzy mi tak mówili, ale no wiadomo, zdarzają się różne sytuacje. To jeśli na przykład macie coś takiego, ale się wstydzicie, boicie, że coś pójdzie nie tak, że może się ośmieszycie na jakimś kole zainteresowań, ale chcielibyście tego spróbować, to naprawdę zachęcam Was, żebyście przełamali się i dołączyli po prostu do grupy, która tam Was interesuje i odważyli się pójść na pierwsze zajęcia właśnie z tańca, czy z zajęć teatralnych, czy cokolwiek właśnie, co tam chcecie, ale na przykład się wstydzicie, jesteście nieśmiali, boicie się, że coś pójdzie nie tak. I no chciałam wam powiedzieć, że często to, czego się najbardziej boimy, jest tym, co powinniśmy tak naprawdę właśnie zrobić. Także tym filozoficznym akcentem chciałam zakończyć tego dwudniowego vlogmasa. Mam nadzieję, że dostaliście wymarzone prezenty na Mikołajki, że wam się podobały i Mikołaj o was nie zapomniał, tak jak zapomniał porozmawiać ze mną w pewnej sprawie. No cóż, zdarza się nieogarnięcie, że na Mikołaja też się daje prezenty. Ja nie wiem, jak ja mogłam zapomnieć. I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.